Zrobimy dziś wakacyjne galaretki dla dzieci. Przygotowałam litr niebieskiej galaretki borówkowej i kupiłam sobie takie małe pojemniczki, ale równie dobrze możecie użyć po prostu szklanek albo jakichś innych mniejszych pojemników. Ugotowaną i wystudzoną galaretkę przelałam do tych pojemników i zostawiłam na kilka godzin, żeby stężała. W Dealz kupiłam takie małe, kolorowe ciasteczka, ale jak nie macie takich ciasteczek, to możecie użyć też na przykład tych ym, okrągłych żelek albo jakichś innych okrągłych ciasteczek, tak żeby była dziurka w środku, bo te ciasteczka posłużą nam jako koło do pływania. Układamy je na stężałych galaretkach. Następnie bierzemy żelki misie Haribo lub jakieś inne, mogą być też jakieś inne zwierzątka i te misie wkładamy w środek naszego koła. I tak prezentuje się nasz wakacyjny deser dla dzieci. Dajcie znać, co o tym myślicie. Tak wyglądają misie. Bardzo prosty deser, który sprawi dzieciom wiele radości. Misie wypoczywające nad wodą. Dajcie znać, czy Wam się spodobał ten pomysł.